To jest. Coś. Już z tej strony do mnie to nasz kolejny szły materiał. Dzisiaj widzimy nietypowy odcineczek. Jak widzicie, Bedwarsiki. Bedwars. Coś nam tu się zlagowało znów. Mamy 0. Zaczynamy. Wejście do gierki. Kiedyś było u Adasia na kanale taka.
Tak, tak, tak.
Pamiętacie? Był na Adaś ostre odcinki.
Wbijajcie. Tak. Jutro będzie już nowy odcinek.
U Adasia jutro będzie nowy odcineczek.
Tak.
Więc wbijajcie, wbijajcie.
Musimy dogonić Damianka tych łapek.
Dobra, dobra. U mnie z Minecrafta jutro wskoczy.
I na mnie też.
Czy u ciebie?
Nie.
No dobra, u skoczy, bo on i tak ma mało odcinków.
Tak, będziemy.
Ja to mam cały czas. Jakiś odcinek u mnie się pojawi, no już przyznajcie. U mnie wiecznie jakiś odcineczek się pojawi. U brata to tylko na razie z Minecrafta będziemy atakować odcinki. Na razie tak codziennie będziemy u brata nagrywać. A później zobaczymy, co my tu wykombinujemy. No zapamiętajcie, aby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję, aby nie przegapić naszych kolejnych, naszych miłych materiałów. No, dobra, mamy już panowie 4, 5, 6. Dobra, bierzesz go, no słuchajcie. A bum, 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 no pięknie lecimy. Uwaga, masz klejnoty. Uważaj, masz klejnoty. Kurde, zaraz wygramy, słuchaj ta. O nie, ktoś zginął. Fuck you, fuck you. Du, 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 du. A bum, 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 bum. Co wy tu będziecie mi pieprzyć? Nie, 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 bo ja całą drużynę trzymam. Na ziemi, znacie, że znacie. Koniec rozgrywki, panowie. Franc, Damian. Dobra. Może do tego czerwonego zbieramy dziś. Dobra, lecimy. O, do czerwonego luzikiem dziś się uda nam. Luzikiem. Lecimy. Kolejno.
Lecimy. Musimy znowu wygrać. Bo to nasza wola. Musimy... O nie, zginąłem. Kurde. Możemy tej rundki nie wygrać. To na mnie spojrzeli. Swoje usta. Tu jest fajna wyalka. W alkohole. Kurde, jaki to gościu dobry. Nie wiem, czy my przegramy, czy wygramy, panowie. Kurde. Ja pierdzielę, czy nam się uda, słuchajcie. A nieźle nas atakują. Bum, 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 a bum. Bum, dobra, lecimy. Nie, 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 nie. Trzeba bokami przyzbieraj te takie klejnotki, klejnotki, klejnotki. Tak wygląda zabawa. Do prawej, do lewej. Tak wygląda zabawa. Kurde. Jeee, my zawsze wygramy. Oj, wygraliśmy. No, koniec rozgrywki. Zwycięstwo, oni sobie płaczą. No i dobra. Dobra. Wyjście. 8. Mi, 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 mi. Wow. Skrzyneczka. Punkt mocy na scheli. Już otwieram czerwonego zara. Masz teraz. Uhu. Hihi. Gramy team.
Pokaż.
Wow.
To jest fajne, jak to się tak się prezentuje.
A bum. A następny co będzie? Ból?
Tak, ból.
Ból jest za...
Nie.
Nie, o! Colt.
Cold.
Colt.
A po koldzie ból.
Później ból. Za 250.
Wow.
Dobra, możemy jeszcze sobie rundeczkę zagrać. A czemu nie?
No deadbone. Tą rundeczkę zrobimy, będziemy chyba kończyć. No bu, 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 bum. Kurde, ciężka rozgrywka. Kurde, stoi pipulec. Uspokój. Zaraz twoje jaja wyjdą, prawda? Ciężka rundeczka, słuchajcie. Powiem, ciężka rundeczka. Ciężka rundeczka. A bum, bum, bum. A bum, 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 bum. Dobra. Bum, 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 bum. Bum. Dobra, ja się odrodzę troszkę. No, panowie, uciekamy. Nie, dobra. Na tym będziemy kończyć.
Nie wiem! Nie wiem! Tylko sam!
Dobra, wychodzimy.
9, 9, 7.
Je.
9, 8. A pogotowie 9, 9, 9. Karetka. No to powiedz, chodź do taty, powiedz.
Ja już nie pamiętam.
Ale Adasiu, chodź, chodź, ale chodź ci przypomnę, nie denerwuj się, chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie, Niunia, razem powtórzymy spokojnie. Chodź. To czyli tak, policja to jest 9, 9, 7. Straż pożarna jest 9, 9,
Tu widzicie, my tu ból mamy.
a karetka, pogotowie 9, 9,
500.
Dobra, to
9, 8. Tak, policja Adaś, każda policja, straż pożarna i pogotowie ma 9, tak? Tylko tak, policja 7, straż pożarna 8, a pogotowie 9.
No dobra, no to.
To tylko to. Tylko zostawiasz do... Adaś, chodź tu. Do policji zostawiasz 7, do straży pożarnej 8, a do straży 9.
Dobra, jeśli wam się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczkiem, aby nie przegapić naszych miłych odcinków.
No to teraz jak pomogał?
Wbijajcie też na brato. Co? Od razu mówię, Adaś ostre odcinki. I wbijajcie na piesek YouTube.
9,
Dobra. No i Elwina.
a pogotowie 9, 9.